Witajcie! Inwestowanie w siebie to najlepszy sposób na osiągnięcie sukcesu i spełnienia. W tym wideo pokażę Wam pięć kluczowych kroków, które pomogą Wam stać się lepszą wersją siebie. Krok jeden. Rozwój wiedzy i umiejętności. Edukacja to podstawa, czytaj książki, uczestnicz w kursach online, takich jak te na Coursera czy Udemy. Zdobądź nowe certyfikaty, które zwiększą Twoją wartość na rynku pracy. Krok dwa. Zdrowie fizyczne i psychiczne. Regularne ćwiczenia i zdrowa dieta to fundament produktywności. Dbaj też o równowagę psychiczną, medytacja, mindfulness i odpoczynek pomogą Ci zachować spokój i energię. Krok trzy. Budowanie relacji. Rozwijaj sieć kontaktów zawodowych na LinkedIn i pielęgnuj bliskie relacje z rodziną i przyjaciółmi. Wspierające otoczenie to klucz do sukcesu. Krok cztery. Zarządzanie czasem i nawykami. Planowanie to podstawa, używaj narzędzi takich jak Notion czy Google Calendar. Buduj dobre nawyki, takie jak codzienne czytanie czy poranny trening. Krok pięć. Finanse osobiste. Nauka zarządzania pieniędzmi to również inwestowanie w siebie. Twórz budżet, oszczędzaj i zainwestuj w kursy o finansach, by zbudować stabilność. Podsumowanie: każdy krok to inwestycja, która zwróci się wielokrotnie. Zacznij już dziś. Subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, od czego planujesz zacząć swoją transformację.